Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. E, No i widzicie, jak obiecałem, mm, nagrywam akwarystykę. E, No, było u mnie dość dużo zmian mm, w akwarystyce. No trochę mm, zaniedbałem tu akwaria, e, właśnie, bo mi wciągnęła terrarystyka, właśnie mrówki, pająki. E, No i trochę się mniej zacząłem interesować tą akwarystyką, no ale mm, nie porzuciłem jej. E, No i tu widzicie, nie ma ryb. Ryb już nie ma od maja, są tylko dwa kiryski. To jest właśnie parka kirysków. No i trochę więcej roślin dodałem. E, No i tak, no i jakie są moje plany na to akwarium? E, Właśnie e, tu planuję mieć sześć kirysków. No na razie są dwa te, co mi zostały. E, No i takie stado e, neonów, symulansów około mm, piętnastu sztuk. E, No i może jakiś bojownik, coś takiego, żeby tu mm, jakaś większa ryba pływała. A to jeszcze zobaczę, jak to będzie wyglądało, ale na razie tu chcę dokupić więcej roślin, żeby mm, y, wiecie, no, y, no główne y, jakby w tym akwarium to będą y, ryby, ale rośliny to będą tylko taka ozdoba, żeby to ładnie wyglądało. Y, No i właśnie w tym akwarium y, robiłem mm, restart. Y, właśnie tu widzicie, piasek jest mm, zamiast żwirku. Y, No tu kirysy y, wykopały trochę żwirku, bo właśnie y, na sam spód dawałem y, małą warstwę żwirku, a na to dawałem piasek. No i jeszcze robiłem tu dwa razy pół restart, a to z tego, mm, że właśnie y, pod tą komodę, co jest to akwarium, y, uciekł mi pająk dwa razy. Y, No dwa pająki mi uciekły, y, złapałem je, ale no w akwarium nic się y, nie stało po tym, ale musiałem wywalać całą wodę. No ale to dobrze, że się nic nie stało, że się pająki znalazły, bo normalnie to jest szok. Yy, Już myślałem, że się nie znajdą te pająki, ale yy, złapałem je. Yy, No i co w dwudziestej piątce? No w dwudziestej piątce nie ma galaksji, a są gupiki Endlera. Sorry, było cięcie, ale yy, no i widzicie, tu są gupiki Endlera. Mm, właśnie jest yy, piętnaście sztuk. Y, Tu jest dziesięć samic i pięć samców. I jeszcze y, około czterech y, młodych. Czekajcie, to wam pokażę, może będzie widać młodego. O, tu jest młody, widzicie. Y, Właśnie y, tu kupiłem na początek y, osiem samic i cztery samce. No ale jedną na drugi dzień szlak trafił, nie wiem dlaczego. Y, Po prostu y, no, no coś jej nie mu- musiało nie spasować i no ale one są u mnie parę dni, już wi- widzicie, jak fajnie latają i oby już tak zostało, bo przed chwilą właśnie robiłem podmianę wody.
No właśnie w tym akwarium już mm, chcę zachować tę, tą czystość właśnie w tym akwarium, żeby tu nie było żadnych syfów. Tam jest tu dałem właśnie czosnku, żeby to odkaził wodę trochę. No tu będzie, no co tydzień będą właśnie porządki w tym akwarium, mm, urozmaicanie diety tym rybom i żeby one właśnie nie chorowały. Bo właśnie w pięćdziesiątej czwartej już miałem dość, bo właśnie zwykłe gupiki pawioczka właśnie miały jakieś chorobę czy coś tam i już na inne ryby to poszło i, i właśnie musiałem te ryby oddać. No i właśnie fajnie latają. Już na drugi dzień właśnie miałem te młode gupiki. Są już takie fajne, grube samice też. No tu jest ta y, naj, najzwyklejsza odmiana, y, te siwe właśnie gupiki, no i żółte. Właśnie z Galaxy tak było, mm, że jak udałem w, w, w pięćdziesiątej czwartej ryby, no to, no to zostały te same kieryski, nie? No i właśnie nie było już tych ryb tydzień, no i tu się zaczęły problemy z Galaxy. I tu właśnie, bo jak miałem Galaxy za pierwszym razem, to zaczęły po czterech miesiącach zdychać, coś takiego. No bo tu w tym akwarium były same rośliny, nie wiadomo co one były jedna na drugiej, one tam nie, nie dostawały światła właśnie w dolnych częściach i zgniły. I wodę podmieniałem raz w miesiącu albo nawet rzadziej i wiadomo, czym to się skończyło, nie? I właśnie ryby miały objawy chorób yy, i właśnie zdechły, nie? A tu właśnie było tak, no bo tu w tym akwarium już yy, jak miałem te galaksje, no to, to tak postanowiłem, że co tydzień właśnie tu będzie podmiana, odmulanie, wywalanie yy, starych liści, tych żółtych właśnie, no ogólnie porządki. Yy, no i w, jak już tam nie miałem ryb pięćdziesiąt cztery, no to tu się zaczęły problemy. Yy, idę ich nakarmić tak po południu, no i patrzę, jedna nieżywa. A rano jeszcze było wszystko dobrze z wszystkimi rybami. Na drugi dzień dwa w jeden dzień zdechły. No i tak zostało pięć sztuk. No i one sobie posiedziały dwa miesiące, ale z tym już się nic nie działo. No i myślę, kurde, no nie opłaca się mi już hodować galaksji, bo już mi dwa razy coś się z nimi działo. No te niby żyją, ale no ale już galaksje są bardzo drogimi rybami i, i za jedną małą rybkę osiem złotych to już była dla mnie już przesada, żeby już trzeci raz ryby kupować, to oddałem je koledze. No i u niego jest teraz, on ma chyba osiem sztuk.
A tu gupiczki fajnie. No tu trochę kryptokoryny yy, zaciemniałem to akwarium, ale właśnie fajnie klimatycznie wygląda. Ryby takie fajne, żółte, takie kolorowe. Był taki ładny samiec, on był dużo większy od nich z długim ogonem, ale no nie kupowałem go, bo już był, to jest już widać była stara ryba i on by bardzo krótko u mnie pożył. No może jakieś by młode z niego były, ale mi się chciał nacieszyć tą rybą ileś yy, dłuższy czas. No tu młode latają. Yy, młodek jest tylko cztery, no ale są bardzo duże, one mają, nie wiem, trzy dni. Bo te ryby są u mnie od... Czekaj, dzisiaj jest piątek. No parę dni, koło czterech, yy, trzech dni są u mnie te ryby. Już po jednym dniu są młode. Młode są, widzicie, duże. No taka malutka rybka chodzi. No tu mi trochę wyrasta kryptokoron, będę musiał to później wyrzucić, jak one będą bardziej tu przysłaniać. No i na razie nie ma problemów i żeby tak zostało. No i dobra, jeszcze wam pokażę małe bojowniki, bo dużo ludzi właśnie mm, pisało, żeby pokazać małe bojowniki. No i widzicie, są małe bojowniki. No tu ostatnio robiłem dość wielki porządek, bo ten yy, cały rogatek yy, właśnie od spodu, on cały zgnił i robił tam wielki syf, to właśnie yy, tą górną jego część yy, znowu wsadziłem i to właśnie jest bardzo słabo zarośnięte. No i to jest taki syfek z liści. No i bojowniki fajnie urosły. No one mają właśnie siedem miesięcy, one już powinny być dawno dorosłe, ale wiadomo jak jest, jak, jak ich karmię i właśnie słabo rosną. I taką ostatnią sztukę trafiłem, popatrzcie, jaka ładna biała. No i tu jest jeden taki kurde biedok mały. Bardzo słabo rośnie. Właśnie straciłem jednego małego bojownika. Szkoda mi go bardzo właśnie. No nie zdechł z jakichś nie wiadomo chorób czy coś tam po prostu. No one mu wydziubało oko. I to był właśnie szary bojownik z czerwonymi płetwami. No kurde, ładny by coś z niego wyszło. Szary z, czer- z czerwonymi płetwami. Właśnie ciekawy był okaz z niego, ale... No właśnie on rósł, tylko był, yy, był trochę większy od, od tego. No ale on ładnie rósł, przybierał, no i to już kurde tego mogły zjeść, bo no widzicie, taka kalika, kurde, nie wiem, czy on nawet dożyje, jak w ogóle dorośnie. Jak nawet bym go przełożył osobno, żeby go nie zjadł, to nawet nie wiem, czy by urósł. No taki kurde mm, ładny był ten bojek, to mu zjadły oko. Wtedy akurat mnie nie było w domu, około półtorej godziny, no i przyszłem i no i już y, pływał bez oka. No i później go y, właśnie z tym małym bojownikiem y, tu dałem taki kubeczek, no i tu posiedziały, no i po godzinie już było po nim, zdech.
No i szkoda bardzo rybki, ale no te bardzo ładne, ten taki biały, ten czerwony. No ten taki, ten właśnie jest taki paskudny, on jest taki straszny, ma płetwy taki, widzicie, taki bandzior. To będzie samiec, to już widać, już mu się takie płetwy robią długie. Pokaż się tu. Kurde, o, widzicie jaki ładny? A ta samica tu rządzi. To chyba ona mu to oko wydziubała, bo one właśnie w ogóle się nie gryzą, ale ona coś tam lubi przegonić czasami i no i to chyba ona mu to zrobiła. No ale jak ten bojek będzie samiec, to właśnie zostawiam tą parkę i będę miał y, dwa białe bojowniki. No ale to chyba mi się nie wydaje, że to będzie samiec, to chyba będzie samica, ale jak na razie to ten będzie też samiec, bo już właśnie te, te takie brzuszne płetwy już się, się robią takie właśnie, takie szpic im się tu robi na końcu i już się im wydłużają te płetwy, to już widać, że to będą samce. No to jak nie będę miał innego białego samca, to zostawiam tego, no i tą samiczkę, no i tą samiczkę jak, jak dorosną, a resztę oddaję. No, ładne po samcu te mają kolory, no samiec niestety nie żyje. Samica już go wykończyła, ten bojownik już był stary, samica go pogryzła trochę, no już se nie dał rady i zdechł. Samica jeszcze żyła, no samica też nie żyje, ta stara to jest ich mama, też nie żyje. No ona żyła około, nie wiem, jeszcze około pięciu miesięcy, to już u mnie była dwa lata. No to też ona zdechła ze starości, ale zostały po nich młode. No i tu też, kurde, zarastają mi trochę glonami te rośliny i mm, będę musiał tu więcej roślin dorzucić, żeby te glony tak mi nie rosły, bo już to brzydko wygląda bardzo. No i grzałkę właśnie przestawiłem temperaturę na dwadzieścia sześć dwadzieścia siedem stopni, bo tak to cały czas to było około trzydziestu dwóch stopni w tym akwarium. I, no i właśnie trochę miał za ciepło, bo myślałem, że od tego właśnie będą szybciej rosły, ale no, no nie rosły po prostu szybciej i, bo właśnie dawniej karmiłem tak mrożonym, takie dżownice, mm, larwy komara, ale właśnie teraz ich trochę zaniedbałem i jadły samą karmę suchą. Kurde, sorry, jak słyszeliście Fabiana, ale dobra. No i to już chyba będzie na tyle. Pozdrawiam wszystkich, no i do następnego odcinka. Pa.